Medytacja podróży z czarodziejami. W każdym z nas uśpione są tajemne moce. Każdy z nas nosi w sobie swoją historię, a także historię całej ludzkości. Ta medytacja rozbudzi Twoją wyobraźnię i da Ci nowe spojrzenie na świat i na siebie. Odwiedzisz kolejne krainy. Dzięki tej podróży zdobędziesz moc spokoju, odwagi, siły, miłości, a także moc pomysłowości. Połącz się dziś z magią, którą masz w sobie. Aby to zrobić, znajdź dla siebie wygodne i bezpieczne miejsce. Zamknij oczy i pozwól się prowadzić swojej wyobraźni. Najpierw poczuj swoje myśli. Znajdź je w środku swojej głowy, za oczami i pomiędzy prawym a lewym uchem. Powiedz im cześć i po prostu stań się swoimi czystymi myślami. Możesz je poczuć jako światło lub ciepło. Wyobraź to sobie. Jak to jest czuć światło i ciepło w sobie? A teraz weź głęboki wdech i zrób spokojny wydech. Pozwól swojemu ciału, aby się rozluźniło, a głowie pozwól poczuć ciszę. Wdech i wydech. Za chwilę czeka Cię podróż do niezwykłych krain, w niesamowite zakątki, gdzie na różne sposoby będziesz doświadczać świata, magii, a także siebie. A teraz przenieś swoje myśli w środek swojego serca. Połóż rękę na swoim sercu i wsłuchaj się w to, jak oddychasz.
Zabierz w tę podróż swoje marzenia oraz ciekawość i otwartość na to, czego jeszcze nie znasz. Idziesz tajemną ścieżką, która prowadzi cię do wielkich, magicznych drzwi. Otwierasz je i czujesz, jak zmienia się wszystko wokół ciebie. Coś się dzieje i nagle znajdujesz się na dnie oceanu. Usłysz i zobacz, co się dzieje wokół ciebie. Zobacz pływające ryby, delfiny i wieloryby. Spójrz, jak światło przebija się przez wodę. Usłysz wszystkie dźwięki oceanu. Zobacz, kim tu jesteś, co robisz i jak tworzysz świat. Zobacz, jak dużo masz, co dostajesz i co dajesz. Weź z tego miejsca magiczną muszlę, która daje ci moc spokoju. I zapamiętaj swoim sercem jak najwięcej z tej krainy. Daj sobie chwilę, aby poczuć moc spokoju i zaprzyjaźnić się z nią. Poczuj, jak spokój wypełnia całe twoje ciało i już na zawsze zostaje w tobie. Czas na następną podróż. Pojawiają się kolejne magiczne drzwi.
Przenosisz się do odległej krainy smoków. Spójrz, jak nad tobą latają, a niektóre przechodzą tuż obok ciebie. Poczuj ciepło i wiatr na twarzy. Tutaj będziesz uczyć się, jak żyć w zgodzie z całym wszechświatem. Zobacz, kim tutaj jesteś, co robisz i jak tworzysz świat. Zobacz, jak dużo masz, co dostajesz i co dajesz. Weź z tego miejsca łuskę smoka, która daje ci moc odwagi. I zapamiętaj swoim sercem jak najwięcej z tej krainy. Daj sobie chwilę, aby poczuć moc odwagi i zaprzyjaźnić się z nią. Poczuj, jak odwaga wypełnia całe twoje ciało i już na zawsze zostaje w tobie. Pojawiają się kolejne magiczne drzwi. Otwierasz je i już czujesz, jak wszystko się wokół zmienia. Przenosisz się do magicznego lasu. Słyszysz szelest liści i śmiech elfów. Czujesz zapach lasu i całej przyrody.
Uczysz się, jak odnaleźć równowagę i jak odnaleźć siebie. Uczysz się, jak rozmawiać z lasem i z przyrodą. Weź z tego miejsca liść, który da ci moc siły i zapamiętaj swoim sercem jak najwięcej z tej krainy. Daj sobie chwilę, aby poczuć tę moc i zaprzyjaźnić się z nią. Siła wypełnia całe twoje ciało. Poczuj, jak na zawsze zostaje w tobie. A teraz czas na kolejną podróż. Tym razem podróżujesz dookoła świata. Towarzyszy ci mały skrzat. Oglądasz kolejne kultury, miasta i państwa. Czujesz zapachy najróżniejszych potraw. Słyszysz dźwięki języków z całego świata. Jesteś podróżnikiem. Jak teraz odczuwasz szczęście? Zobacz, jak mało potrzebujesz i jak dużo masz. Co dostajesz i co dajesz. Weź z tego miejsca kamyk, który da ci moc miłości. I zapamiętaj swoim sercem jak najwięcej z tej krainy. Daj sobie chwilę, aby poczuć moc miłości i zaprzyjaźnić się z nią. Miłość wypełnia całe twoje ciało i już na zawsze zostaje w tobie.
A teraz czas na następną podróż. Pojawiają się kolejne magiczne drzwi. Otwierasz je i wchodzisz w świat swojej wyobraźni. Tutaj spełnią się wszystkie twoje marzenia. Tutaj wszystko jest możliwe. Zobacz to i poczuj całym swoim ciałem, swoją głową i swoim sercem. Kim tutaj jesteś? Co robisz? Kto jest z tobą? Weź z tego miejsca małą szklaną kulkę, która daje ci moc pomysłowości. I zapamiętaj swoim sercem jak najwięcej z tej krainy. Daj sobie chwilę, aby poczuć tę moc i zaprzyjaźnić się z nią. Pomysły wypełniają twoją głowę i już na zawsze zostają w tobie. A teraz czas na powrót do rzeczywistości, która na zawsze staje się inna dzięki tej podróży. Daj sobie tyle czasu, ile ci potrzeba. Kiedy otworzysz oczy, zobacz, co się zmieniło w tobie i wokół ciebie. Jak inaczej spojrzysz na otaczający świat.